Jaime Rodríguez Calderón, były gubernator meksykańskiego stanu Nuevo León, udostępnił nagranie, które stało się wiralem i jest szeroko rozpowszechniane w sieci. Niestety materiał nosi wiele cech wskazujących na wygenerowanie przez sztuczną inteligencję. Popularność zyskał, bo nawiązuje do tematu pomarańczowych obiektów, o których piszemy od lat. Można to nawet uznać za element kampanii dezinformacyjnej. Warto zwrócić uwagę, że kamery w trybie nocnym nie rejestrują kolorów, co podważa wiarygodność nagrania. Choć historia wydaje się ciekawa, to w dobie A I nawet osoby publiczne mogą nieświadomie rozpowszechniać fikcję.